Drugi dzień z życia słodziaczków. Występują Zosia w roli głównej, Hania, mama Zosi, Dominik, nauczyciel w szkole Zosi oraz reszta słodziaczków juniorków, czyli Dominiczek, Lucuś, Pola, Zuzia oraz Nikoś. Już ranek. Dobra. Mamo, wstań. Musisz mi zrobić śniadanie. Ojej. O, to już rano. A, dobra, muszę już iść. A w sumie ty nie musisz się ubierać. Idę przygotować ci kanapkę. A, z czym chcesz? Nie wiem, może poproszę z serem. Dobrze. Pójdę do kuchni i zaraz będzie gotowe. Zosiu, gotowe. <laughs> O, dzięki, mamuś. I czy ty sobie coś zrobiłaś? Wiesz co? Nie, nie zrobiłam sobie. Myślę, że później, że mi się późno idzie do pracy. Wiesz co? Pójdę na zakupy. Pa, wejdzie się do... Mam nadzieję, że umiesz otwierać drzwi. Tak, a ja ci ich nie zamknę. I będą otwarte. Ja pójdę na zakupy i będzie około za pół godzinki, a ty chyba już pójdziesz do szkoły. Dobrze? Dobrze. Pa, mamuś. A, i nie zapomnij zamknąć drzwi. Dobrze. Kilka minut przed śniadaniem Zosi. Co by tutaj już zjeść? Tato?
A, jeśli tata śpi. I to sobie do mojej kulki miodu sobie pójdę. To było dobre.
Wracamy do obecnych zdarzeń.
Zamknięte drzwi. No, teraz do szkoły. Ej! Zosia, zaczekaj! Hej! O, cześć, Pola! E? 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 Jak tam? Dobrze, mój tata znowu spał długo, długo spał i musiałam sobie zjeść coś sama, więc sobie wziąłem z mojej kulki miodu. Aha! A u mnie mama, jak wiecie, ze mną się obudziła, więc wiesz. Hej, zaczekajcie na mnie! O! Cześć, Zuzia! A ty co, też do szkoły idziesz? No, przecież jesteśmy w tej samej klasie. A, dobra. I no to co, idziemy. O, chłopaki idą. Jaki ty masz bystry wzrok, Pola. Jak jastrząb. No, w sumie to się świeci trochę. Hej, chłopaki. Hej, widzieliście, że dzisiaj mamy zastępstwo? Nie. No to już wam powiem jak. Mamy dzisiaj zastępstwo z panią od WF-u. Dzisiaj mamy lekcję WF-ową. Wii, tak się spodziewałam.
No, cały dzień mamy WF-owy. Wszyscy nauczyciele mają ważniejsze sprawy na głowie. Serio? Nie mówcie, że kłamiecie. No nie. Nie, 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 to się nie dzieje. Cały dzień je WF-u? Cały dzień WF-u? Cały dzień WF-u? To jest mój hojoj. Cały dzień WF. Cała nasza nauka poszła na marne dla jakiegoś WF-u. Ale to w sumie dobrze, bo dzisiaj miał być test. Nie, wcale nie dobrze, ja chcę zdać cały test! To już chciałeś się zdać! Przepraszam, już, przepraszam. Dziękuję, Zosia, to było bardzo miłe z twojej strony. Nie mówię tego w metaforze. No wiesz, czyli w przenośni, czyli jakby, wiesz, no, w sensie, że bardzo ci dziękuję, że tak naprawdę nie bardzo ci dziękuję. Tylko po prostu bardzo ci dziękuję. Dobra, mniej gadania już, lekcja się zaczyna. Już lekcja. Ja się usiądziemy? Dobrze. A mi ja się. Dobrze, dzieci, zgadnijcie, z kim będziemy mieć lekcję. Ziemią! Dobrze, dzisiaj nie będzie normalnego WF-u. Co? I co? Nie będzie normalnego WF-u? No, nie będzie. A co? Dzisiaj nie wiedzieliście? Dzisiaj mamy lekcję teoretyczną z WF-u. O nie! Dlaczego? No cóż, trzeba się z tym pogodzić.
I w sumie to mogę zrobić dla ciebie, Zuzia, wyjątek. Wiesz co? A może dla wszystkich zrobię wyjątek? Nie, błagam nie. Nie, błagam nie. Tak, błagam. Tak. Uwaga, moja decyzja brzmi tak. A więc, wszyscy teraz się turlają. Dobrze, Dominiczku. Mój synek jest taki dzielny. Dobrze, zdałeś też z... Jak to się nazywało? Przewroty. Z przewrotów zdałeś też. Teraz Nikoś. Jeszcze raz. Dobrze, zdałeś na czwórkę. Dobrze, i tak przewroty nie były moją mocną stroną. Teraz Zuzia. Tak nie mogła się doczekać, to proszę bardzo. Dobrze, a więc chowam uszka i się przewracam. Przewracam. I się przewracam. I robię salto. Wow, bardzo dobrze, celujące. A, Dominiczku, ty zdałeś na piątkę z plusem. No, to jest dobrze. Teraz Pola. Polu? Dobrze, on nie patrzy na to. I ja wiecie, jak to się robiło. O, wyszło mi! Jej, wyszło mi! Ui. O, udało ci się. No dobrze, Polu, zdałaś na piątkę. Super! Teraz Lucuś. Muszę popatrzeć dokładnie, bo widzę, że mnie tutaj zaczyna się oszukiwać.
Robię podobnie jak Zuzia. A, to już wiem, dlaczego mi nie wychodziło. Nie chowałem usiek. Dobrze, Juczku, zdałeś na szóstkę z minusem. Jej! Teraz Zosia. Jak się stresuję. Czy to może być pierwszy test, jaki ja nie zdam? 3, 4. No, bokiem jest łatwo. Dasz radę. Dasz radę, Zuzia. Najpierw po boku, a później, no właśnie, brawo. Podobnie jak Poja zdałaś na piątkę. Wiecie co? Wszyscy tak dobrze pozdawali, że tak się zastanawiam, że to może już koniec lekcji. Jej! Prosimy, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie i zostawcie dzwoneczek. Wynagrodzi to nasz czas zainwestowany w te filmiki. Dziękujemy za obejrzenie. Ja. Nic ci się nie stało? Hi, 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 hi.